Dzień dobry. Tuż przed włączeniem kamery słowo czułość. Czułość, ale też może być wyczulenie na kłamstwa. Gdzieś tam się coś no, czujniej zrobiło. Ale czułość. Ale ogólnie to jest takie bardzo przyjemne odczucie tutaj. Państwa, już patrzymy, co za tym idzie. <clears throat> Ryby. No, jakieś finalizowanie, takie doprowadzanie do stanu, żebym ja już wreszcie wiedział, o co chodzi. To jest takie rozeznanie się w sytuacji, to jest taka ciekawość, co kieruje, słyszę słowo mechanizm, co kieruje mechanizmami, co jest po czym, jaka jest kolejność, w jaki sposób to wszystko działa. Czy tutaj Państwo się zajmują jakimiś duchowymi sprawami, oprócz tego, że to jest archetypiczne dla ryb, to jednak takie zastanawianie się trochę tak filozofią, no państwa Jowisz jest ich patronem, czyli filozof. Takie tematy pod tytułem sens życia, skąd się wzięło, antropologia, takie doszukiwanie się przyczyn. Jeżeli to nie jest aż tak daleko, to tutaj w takim swoim kręgu własnego życia doszukuję się przyczyn. Chcę znać przyczyny, bo wiem, że od tego wzięło się to, na czym obecnie stoję. Jest taka metodyczność. No, stoją Państwo naprzeciwko panny, czyli panna musi mieć informacje, musi mieć takie podejście przyczynowo-skutkowe oczywiście. Panna kocha mieć rozpisane. Naprawdę czuć taką ekscytację, takie podniecenie u Państwa. Przeze mnie czytającego to teraz przechodzi. Takie ekscytacja połączona z podnieceniem, połączona z ciekawością odnośnie przyczyny. Po prostu przyczyna. Ja chcę znać przyczynę. Ale, żeby zakończyć. Bo do tego to prowadzi. Ja muszę znać przyczynę do tego, żeby skończyć jakąś rzecz. Dlatego, że jeżeli ja poznam przyczynę, od czego się to wszystko zaczęło, ta dana historia, to wtedy ja będę mógł ją tak bardzo gładko skończyć.
No, dali mi Państwo zadanie ciekawe, bardzo intrygujące. <laughs> Ale właśnie, a tu jest właśnie ta Państwa archetypowa energia przyciągania. Przyciągania, ja to też czuję teraz. Oczywiście to jest Państwa, to należy do Państwa ta energia, że tak bardzo mnie ciągnie do tej przyczyny. Przyczyna. Dobra, zobaczmy, co, jak to idzie. Na tyle, ile będzie pokazane, bo też Państwo są Neptunikami, czyli to jest nie do końca i nie zawsze to, co materialne. Ale zobaczymy. Może zobaczmy tę przyczynę tutaj. Przyczyna. Wyczulenie na kłamstwo. Wyczulenie na kłamstwo. Pokazał się dwa razy lew i pokazuje się taka historia. Ja chcę znać przyczynę, dla której się tak dusiłem w tym związku. Przyczyna takiego ścisku. Dlaczego nie było w ogóle dla mnie miejsca w tym związku? To jest ciekawe. Byłem w nim fizycznie, ale nie było dla mnie miejsca życiowo. Była tylko obecność. Ktoś mnie chciał tylko dla obecności, żeby nie czuć się samotnym. Natomiast ta obecność wystarczyła tej osobie, ale no mnie niekoniecznie. Dlatego, że wygląda na to, że ja byłem tej osobie do czegoś potrzebny, stąd ta obecność. Do czego byłem potrzebny tej osobie? Moja rybia kojąca właściwość pod tytułem zaspokajanie emocjonalne, takie wsparcie na tym polu, miało we mnie, w tej drugiej osobie wzbudzić, miało mnie uspokoić. Dlatego, że ja ciągle stałem na baczność, jeżeli chodzi o swoje zachowania, o swoje reakcje. Ryby mi to złagodziły, ryby spowodowały, że tak jakby oblały mnie balsamem na fizyczność ciało i wtedy ja się czuję komfortowo we własnej skórze, bo ta skóra jest miękka.
wtedy i przenosimy to na duszę, przenosimy to na emocje. Ja potrzebowałem ryb po to, potrzebowałem obecności ryb po to tylko, żeby one mi dały poczucie, że tak naprawdę ze mną jest wszystko okej. Tylko ja przesadzam. Ja trochę gdzieś tam przeginam z tymi swoimi reakcjami, ale w sensie takim, że ja jestem za sztywny w życiu. A ryby w ten sposób dają mi taką elastyczność. No jak to ryby, prawda? Jak widzimy, jak sobie pływają, że to jest takie, te ruchy są takie gładkie, takie bardzo smukłe. I to jest remedium, smukłość ryb, emocjonalna smukłość i elastyczność ryb daje mi, to jest moje remedium, to było moje remedium. Ja potrzebowałem osobnika spod znaku ryb po to tylko, żeby właśnie w taki sposób się złagodzić trochę, skruszyć tę moją twardość i sztywność emocjonalną. Ryby bardzo mi tutaj pomogły. Ryby są tutaj moim takim przyjacielem, powiernikiem moich sekretów, dlatego że ja w obliczu bycia naprawdę roztrzaskanym emocjonalnie, zdradzonym seksualnie, emocjonalnie, w pewnym momencie jako skutek nabrałem skorupy, a ryby przyszły i mi tę skorupę zmiękczyły. Oj, bardzo dobrze jest mieć rybę za przyjaciela tutaj, w tym przypadku. Naprawdę jest ta pomoc, ta ofiarność tutaj, ta posługa ryb. Ryby jeszcze raz stoją naprzeciwko panny. Panny są bardzo pomocne, bardzo takie usłużne. Więc jeszcze ryby, dodając ten element emocjonalnego wsparcia, przyznam szczerze, ja czytający czuję takie ukojenie. Takie naprawdę czuję energię tej osoby, ale też samych ryb, że to jest takie łagodne, powoli, delikatne, kilka sekund przed włączeniem kamery, czułość. Takie bardzo pozytywne, bardzo takie podniecające, ale też uzdrawiające właściwości, które ryby Tak przekierowały na tę osobę po to, żeby ona mogła zdecydować, żeby mogła skończyć te swoje rozterki, tę swoją sztywność emocjonalną. Muszę poznać przyczynę, żeby zakończyć. Ryby po prostu tutaj niesamowicie uzdrawiają człowieka. Oczywiście, w ogóle ryby dają takie poczucie, ok, ja się już przestaję dusić i ja mogę po prostu, ja mogę po prostu tak w swoim życiu już swobodniej oddychać, dosłownie wręcz. Tu też są takie fizyczne, psychosomatyczne sprawy. Ja nie dość, że usztywniony emocjonalnie, tak przygnieciony, gdzieś tam jakieś w klatce piersiowej, brzuchu, w ogóle w korpusie, ciężar, jak to się mówi potocznie, kamień na sercu, no to teraz on spada zdecydowanie, dlatego że tu ryby pomogły, ryby wsparły, ryby przytuliły, ryby okazały czułość, ryby, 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 ryby. Jakie to szczęście, że to akurat ryby mi pomogły. No rewelacja po prostu. Tutaj nie dość, że z rybami można było sobie fajnie pogadać, to jeszcze ta czułość. Ryby przytuliły po prostu. Wzięły człowieka normalnie jak trzeba i po prostu wytuliły tak emocjonalnie. Fizycznie też, no bo tutaj wszystko leci. Udzieliły takiego prawdziwego, diamentowego wsparcia. Dobry uczynek, to na pewno. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.